Witam Państwa bardzo serdecznie, a przede wszystkim witam wszystkie panny, panny słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was na prognozę astrologiczną na miesiąc maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla Waszego znaku, czyli dla panny. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie panny? Do czwartego, do trzeciego maja Merkury, planeta komunikacji, sposoby naszego myślenia, biznesu, jest w byku, czyli w korzystnym aspekcie trygonu do Waszego znaku. Do ósmego maja Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, również jest w byku, a tam Wenus czuje się bardzo dobrze i również jest w trygonie do Waszego znaku, czyli w korzystnym aspekcie. Do dziewiętnastego maja Słońce, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, również jest w byku i w korzystnym aspekcie do Waszego znaku, czyli wszystkie te trzy planety działają na Waszą korzyść w tym miesiącu. Również przez cały maj Mars, planeta energii, planeta sposobu, w jaki działamy, jest w korzystnym aspekcie sekstylu do Waszego znaku, czyli daje Wam sprzyjające okoliczności, możliwości. trzynastego maja Jowisz, planeta ekspansji, planeta szczęścia, wchodzi do ryb i ustawia się również w korzystnym aspekcie naprzeciw wasza, waszego znaku, czyli będzie Was wzmacniał. Dobrze, zacznijmy od początku. drugiego maja Merkury, planeta komunikacji, sposobu, w jaki myślimy, kontaktujemy się z innymi, ustawia się w trygonie do Plutona. Jest to świetny aspekt, ponieważ Pluton, planeta transformacji, planeta przemiany, przeznaczenia, bardzo silna planeta, daje bardzo duże możliwości. Merkury u Was reprezentuje Wasz światopogląd, wasz, wasze spojrzenie na świat. Pluton reprezentuje Wasze talenty, to, z czym chcielibyście wyjść, Wasze pomysły, to, w jaki sposób byście chcieli wykreować siebie, zrealizować się, poczuć, że to, co ja robię, daje mi spełnienie. Więc tutaj będą pojawiały się jakieś pomysły, będziecie uczyli się czegoś nowego, będziecie poznawali ludzi, którzy będą Wam pomagali yy, wyjść z waszymi talentami, wykreować siebie. Również w tym dniu drugiego maja Wenus, która jest w byku, yy, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, Wenus w byku czuje się bardzo dobrze, wie, co zrobić, żeby było miło, żeby mieć pieniądze. Więc tutaj będziecie uczyli się nowych sposobów yy, podejścia do świata, podejścia do materii, do poczucia wartości. Yy, to w, yy, Wenus yy, w trygonie do Plutona i do waszego znaku, czyli tworzy wielki trygon. Daje to niesamowite możliwości, yy, nowe inspiracje, nowe pomysły. Yy, być może tutaj yy, uczenie się czegoś nowego, co może w przyszłości przynieść wam pieniądze, albo coś, czego się nauczyliście, już przynosi wam pieniądze. Więc świetny czas. Poza tym <clears throat> Wenus jest w ciekawym aspekcie korzystnym do Neptuna. Neptun, planeta miłości, planeta artystyczna. Tutaj będziecie spotykali ludzi, poznawali ludzi, być może kogoś poznacie na miłość, z kim możecie związać się na dłuższy czas. Więc świetny czas. trzeciego maja trochę trudniej, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, również biznesu, tego, w jaki sposób myślimy, ustawi się w trudnym aspekcie do Jowisza, a Słońce w trudnym aspekcie do Jowisza, do Saturna. Jowisz i Saturn są w wodniku. U Was reprezentują pracę, życie codzienne, również sprawy zdrowotne. Więc na przykład <clears throat> może taki dzień być, kiedy sobie uzmysłowicie, tak? Bo myślenie, czyli Merkury w kwadraturze do Jowisza, czyli yy, zobaczycie, że tutaj chcielibyście iść w coś nowe w życiu codziennym, mieć większą wolność, swobodę, a yy, coś was ogranicza, tak? Może to być taka świadomość, że yy, mam nadzieję, że na przykład będzie to taki dzień, w którym zobaczycie, że wasze myślenie może yy, stare musi odejść, że trzeba nastawiać się na coś nowego, ale jak to zrobić? Taki dzień trudny, takiego zablokowania. Yy, I w myśleniu, i w kreowaniu siebie, że na przykład wiecie, drugiego, świetny czas, jakieś pomysły i tak dalej, a trzeciego takie trochę yy, zjazd energetyczny i takie zablokowanie. czwartego maja Merkury, planeta komunikacji, myślenia, kontaktów z ludźmi, wchodzi do Bliźniąt. Świetnie, ponieważ Merkury w Bliźniętach czuje się bardzo dobrze, jest w swoim znaku, czyli u Was tutaj reprezentuje to yy, Co chcielibyście robić, jak się pokazujecie światu. Tutaj bardzo dużo możecie uzyskać y, poprzez komunikację, kontakty z innymi ludźmi, rozmowy, y, nawiązywanie nowych współprac. U Was reprezentuje Merkury y, Waszą karierę zawodową, to jak pokazujecie się światu, jakieś nowe możliwości mogą się pokazać. Merkury, wchodząc do Bliźniąt, ustawia się w trudnym aspekcie do Waszego znaku, więc tutaj yy, być może yy, zobaczycie jakąś niewygodę, że na przykład to, co robicie, to nie jest to, co chcielibyście robić, co pomaga Wam się zrealizować. Takie uświadomienie też sobie pewnych rzeczy. szóstego maja Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się w trygonie do Plutona, planety transformacji, przemiany, przeznaczenia. Najpierw Merkury był w trygonie do Plutona, drugiego, teraz szóstego Wenus. Czyli tutaj jakieś pomysły, poznawanie nowych ludzi, nauka czegoś nowego i to może Wam przynieść pieniądze, yy, zmiany Waszych wartości. Być może wcześniej było coś dla Was bardzo ważne, teraz się okaże, że y, zaczynacie ym, zmieniać swój pogląd na świat i coś innego będzie dla Was miało większą wartość niż dotychczas. <clears throat> Obserwujcie, co się dzieje u Was w tym czasie. Y, możecie naprawdę mieć duże możliwości wykorzystania swoich pomysłów, wielką siłę. Pluton jest najmniejszą planetą, ale on ma wielką siłę. Y, może pociągnąć naprawdę y, każdy projekt. Więc warto mieć oczy szeroko otwarte, ale już ósmego maja Wenus będzie w trudnym aspekcie do Jowisza, więc jakby tutaj y, możecie mieć jakieś pomysły, jakieś możliwości, a tutaj znowu taki hamulec, tak? W tym życiu codziennym, w pracy, że na przykład chciałabym, czy chciałbym to robić, ale tutaj widzę, że moja praca mi na to nie pozwala, czuję jakieś takie ograniczenia. I ja już kiedyś mówiłam o tym, że kwadratury tak naprawdę to jest taki czas niewygody, czas jakiegoś zahamowania. One mogą nam uświadomić to, czego ja nie chcę i w którą stronę chciałbym iść w moim życiu. dziewiątego maja Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do Bliźniąt, czyli dołącza do Merkurego. Na pierwszy plan wychodzą y, sprawy y, tego, jak się pokazujecie światu, waszego powołania zawodowego, co byście chcieli robić. Tutaj być może właśnie pokażecie się światu z zupełnie innej strony, zaczniecie mówić do ludzi o swoich pasjach, o swoich pomysłach. Być może tutaj jakieś krótkie podróże, jakieś wycieczki, kontakty również mogą być przez internet. Tutaj rozmowa, komunikacja, nawiązywanie współpracy, to wszystko jest dla Was dobre.
jedenastego maja odbywa się nów Księżyca w znaku Byka. Słońce i Księżyc spotkają się w znaku Byka. Świetnie, ponieważ nów jest w trygonie, czyli w bardzo korzystnym aspekcie do waszego znaku. I nów ma w ogóle bardzo dobre aspekty. Merkury podczas nowiu, planeta komunikacji, naszych pomysłów, biznesu również, ustawia się w świetnym aspekcie trygonu do Saturna. Saturn zatwierdza jakieś pomysły, więc tutaj Merkury u Was reprezentuje karierę zawodową. Być może zechcecie robić coś innego. Pójść w tą stronę, mamy iść w stronę Merkurego, ponieważ tutaj jest węzeł północny, czyli w stronę komunikacji, w stronę nauki. Być może będziecie czegoś się uczyli, co Saturn to zatwierdza. Może to przynieść Wam coś nowego, czego nie robiliście do tej pory, co przyniesie Wam wolność w życiu codziennym, w pracy, większą swobodę, jakaś może własna działalność. Może to być na lata, tak? Coś nowego, co ma szansę y, y, z powodzeniem wyjść. Y, również podczas nowiu Mars, który jest w rybach, czyli to, w jaki sposób działamy, y, w jaki sposób realizujemy swoje cele, ustawia się w sekstylu do Urana, czyli w korzystnym aspekcie. Uran również jest w byku. Uran również jest w korzystnym aspekcie trygonu do waszego znaku. Więc Mars, który jest w raku, reprezentuje waszych przyjaciół, wasze marzenia, ym, wasze realizacje waszych marzeń. Tutaj zmiana podejścia do świata, do życia, nowe spojrzenie na świat. Dzięki temu, że się rozwijacie, czegoś uczycie, zmiana wartości, dobre relacje z przyjaciółmi, rozmowy z ludźmi, również kontakty internetowe, ale z sercem, z empatią, ze zrozumieniem. To wszystko wpływa na Was bardzo rozwijająco i budująco, że możecie realizować siebie, kreować siebie. Więc wykorzystajcie ten nów. Jeżeli chcecie coś rozpocząć, macie jakieś pomysły, działajcie. Nów jest świetnym czasem na rozpoczęcie czegoś, co może przynieść wartości materialne, ale również niematerialne, bardzo korzystne zmiany w waszym życiu. dwunastego, trzynastego maja Jowisz, planeta szczęścia, planeta rozwoju, rozrostu, wchodzi do ryb. Jowisz, wchodząc do ryb, jest w wywyższeniu, czuje się tam bardzo dobrze. U was reprezentuje wasze partnerstwo, kontakty z innymi ludźmi, współpracę.
Bardzo mocno na Was działa, jest naprzeciwko Was, więc tutaj możecie kogoś poznać na współpracę, z kim możecie y, na przykład y, pomagać innym ludziom. Jowisz y, w rybach y, jest, y, ma dużo inspiracji, dużo pomysłów, bardzo dużą empatię. Jest nastawiony na zmianę świata, na duchowy rozwój. Więc tutaj również bardzo dobre relacje w partnerstwie. Poznawanie siebie z tej innej strony, duchowej, yy, yy, wspaniałe, ciepłe rozmowy, świetne emocje. Również współpraca z ludźmi, poznawanie ludzi, którzy mogą yy, nam dać takie doznania. Yy, podczas tego dnia, gdy Jowisz wchodzi do ryb trzynastego maja, również Słońce jest w bardzo dobrym aspekcie do Neptuna. <clears throat> Słońce jest w byku, czyli to, czego ja chcę, czego pra- ja pragnę. Ja pragnę się uczyć, pragnę y, zmienić swoje wartości, y, pójść w coś nowego, y, poznać świat. Również tutaj kontakty zagraniczne mogą być bardzo dobre. Słońce jest w sekstylu do Neptuna, czyli ja poznaję ludzi, z którymi czuję się bardzo dobrze i którzy pomagają mi w zmianach moich wartości, moich, mojego podejścia do materii, mojego spojrzenia w ogóle na świat z tej perspektywy. siedemnastego maja trzeci świetny aspekt. Słońce, które jest w byku, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, ustawia się w trygonie do Plutona. Pamiętacie, pierwszy trygon to był Merkury, czyli mój sposób myślenia w trygonie do Plutona, planety transformacji. Później Wenus, planeta miłości, pieniędzy, poczucia bezpieczeństwa, wartości. I teraz Słońce, to czego ja chcę, czego ja pragnę. Bardzo mocno tu widać u Was, że idą do Was przemiany, transformacje, które yy, u Was bardzo mocno na Was działają. Trygon, Pluton już działa yy, teraz tylko na trzecią dekadę panien i transformuje w sposób pozytywny, wymusza zmiany, które są konieczne, które są przeznaczeniowe, które mają dać Wam szansę na coś nowego, innego, dobrego dla Was. Coś, co Was zmieni dogłębnie. Więc tutaj y, te planety, gdy są w byku, u Was tworzą wielki trygon. Warto to wykorzystać, zmieniać swój światopogląd, uczyć się nowych rzeczy y, od innych ludzi, podejścia do materii, podejścia do wartości, uświadomienia sobie, co jest dla mnie wartością i dlaczego. Ja zawsze myślałem, nie wiem, że największą wartością na przykład jest dla mnie praca na etacie, a teraz ja, Merkury i Wenus, gdy wejdą do bliźniąt, powiedzą, Yy, być może ja chcę iść w inną stronę, mieć większą wolność, większą swobodę, móc się poruszać bez ograniczeń, rozmawiać, nawiązywać nowe kontakty. Być może to jest dla mnie lepsze. dwudziestego maja Słońce wchodzi do Bliźniąt, czyli dołącza do Merkurego i do Wenus, czyli nasze myślenie jest nastawione na kontakty, na komunikację. Wenus, czyli miłość i pieniądze, czyli yy, możecie kogoś poznać, tak? Yy, jakby znaleźć inne sposoby zarabiania pieniędzy. Możecie chcieć zacząć w ogóle kreować siebie w inny sposób. Ym, podczas tego dnia, dwudziestego maja, również Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, jest w trygonie do Saturna, planety yy, karmy, naszego nauczyciela, czyli tutaj mogą nastąpić zmiany takie, że mm, to, co zaczniecie robić zawodowo, bardzo zmieni wasze codzienne życie, da wam większą swobodę, większą niezależność, być może zdecydujecie się na jakąś własną działalność. Tutaj bardzo dobry czas. dwudziestego pierwszego maja Słońce, które już pamiętamy jest w Bliźniętach, czyli jest nastawione na komunikację, na krótkie podróże, na kontakty z innymi ludźmi, na gadanie, ustawi się w trudnym aspekcie do Jowisza w Rybach. Czyli tutaj y, jakiś taki konflikt, tak, pomiędzy tym, co ja chcę robić, jak ja chcę, żeby mnie widział świat, jak chcę, co chcę, y, czy, czy to, co ja robię, to jest to, co zawsze chciałem robić. Y, w konflikcie tutaj z naszym partnerstwem, z naszym otoczeniem, ze współpracownikami. Być może nie każdemu się to będzie podobało, albo y, partnerowi, albo y, wy będziecie nie do końca się z tym dobrze czuli. Tutaj jakiś konflikt, tak? dwudziestego trzeciego maja Saturn, planeta karmy, planeta nasz nauczyciel, który u was reprezentuje wasze życie codzienne, pracę, ale również waszą, wasze zdrowie, wchodzi w retrogradację. Yy, czas retrogradacji Saturna to jest czas na to, żeby zastanowić się nad tym. Wy to macie w wodniku, więc tutaj wyraźnie widać, że wy w życiu codziennym, w pracy potrzebujecie wolności, potrzebujecie niezależności. Saturn, wchodząc w retrogradację, daje nam wszystkim szansę na to, żeby się zastanowić i przemyśleć, czy ja mogę coś zmienić, coś poprawić, żebym czuła się lepiej w codziennym życiu, czuła się bardziej wolna, bardziej niezależna, czy w pracy. Tutaj on daje nam czas na zastanowienie, żebyśmy mogli coś zmienić. Warto wykorzystać ten czas.
Podczas tego dnia, dwudziestego trzeciego maja, również Merkury, planeta komunikacji, ustawia się w trudnym aspekcie do Neptuna. O czym to mówi? Że tutaj mogą być jakieś nieporozumienia komunikacyjne. Merkury komunikacja, Neptun ym, yy, w kwadraturze to jest takie zaciemnienie, jakieś nieporozumienia, że ktoś coś powiedział, ktoś inny coś źle zrozumiał, yy, nieporozumienia tutaj w partnerstwie, nieporozumienia ze współpracownikami. Tutaj uważajcie, to nie jest dobry dzień na podpisywanie umów, na jakieś ważne rozmowy. Lepiej unikać tego. dwudziestego szóstego maja odbywa się pełnia i całkowite zaćmienie Księżyca w Strzelcu. Pełnia ma bardzo trudne aspekty, będzie bardzo emocjonalna. Całkowite zaćmienie Księżyca w Strzelcu. U Was ta pełnia odbywa się w kwadraturze do Waszego znaku, czyli w trudnym aspekcie. Księżyc będzie w Strzelcu, Słońce będzie w Bliźniętach, czyli jakby tutaj mocno możecie sobie uświadomić, że to, czego ja chcę, czego ja pragnę, jest w jakimś takim niezgodą ze mną. To, co się dzieje na przykład w moich relacjach rodzinnych, czy w moim domu, od tego trzeba odchodzić, bo Księżyc w Strzelcu podczas pełni pokazuje nam, co ja chcę zmienić, od czego mam odchodzić, czyli moje poglądy na przykład na temat relacji rodzinnych, na temat tego, jak powinno być w domu na przykład. Ym, trzeba zmienić, trzeba iść w stronę bliźniaka, nastawiać się na komunikację, na rozmowę, na naukę, na zmianę. Ym, podczas pełni ym, Księżyc ma całkowite zaćmienie, więc mogą nam się pokazać jakieś sytuacje, które były zakryte, o których nie wiedzieliśmy. Coś trudnego, tak? Coś, co może zmienić. Oczywiście pełni, pełnia zaćmieniem jest ważna najbardziej dla tych, którzy mają jakieś ym, osobiste planety blisko, tak? Więc y, to może całkowicie zmienić sytuację. Podczas zaćmienia Księżyc ukazuje y, to, co zakryte, to, co było dla nas niewidoczne do tej pory, tak? Mogą być jakieś zdrady, że na przykład uświadomimy sobie, że żyjemy obok siebie. Księżyc to emocje, tak? Strzelec to jest nasz światopogląd, to, co myślimy na dany temat, że na przykład to, co myśleliśmy na temat naszych relacji rodzinnych, na temat tego, jaki jest nasz dom, jaki powinien być, że to trzeba zmienić, że tutaj może nam się pokazać coś trudnego, co, co zmieni całkowicie nasze podejście do tego tematu.
Podczas pełni Merkury i Wenus są w kwadraturze do Neptuna, tak? Czyli ym, mój sposób myślenia, komunikacji, mogą być jakieś, wiecie, pełnia nie jest dobrym dniem też na podejmowanie decyzji, ponieważ Merkury, czyli sposób naszego myślenia, naszej komunikacji jest w trudnym aspekcie do Neptuna, czyli mogą być jakieś nieporozumienia. My możemy się czegoś dowiedzieć, a to w ogóle wcale może nie być prawda. My możemy się zdenerwować, emocje będą sięgały zenitu. Również dotyczy to miłości i finansów, tak? Więc tutaj ostrożnie, u Was to bardzo mocno jest związane z Waszym współpracą i z partnerstwem, więc to, y, starajcie się wyciszyć w tą pełnię i jakby y, dopuścić do siebie te emocje, tak? Co, y, co się ze mną dzieje, co ja myślę na temat mojej rodziny, relacji z dziećmi, relacji z rodzicami, tego, co jest w moim domu. Czy, czy rzeczywiście te moje poglądy są dobre, czy może na przykład należałoby zmienić to podejście i, i porozmawiać z kimś, uczyć się od innych ludzi, być bardziej otwartym, uczyć się nowych sposobów yy, funkcjonowania na przykład w rodzinie, bo u Was to jest, yy, również dotyczy to również Waszego poczucia bezpieczeństwa, tak? Że Wasze poczucie bezpieczeństwa jakby kojarzy Wam się yy, z taką radością, z wolnością, yy, z, z taką, yy, z takim ruchem, podróżami. A być może wcale tego, okaże się, że wcale tego nie potrzebujecie, żebyście czuli się bezpiecznie. Jakby warto się tutaj zastanowić nad swoimi relacjami rodzinnymi i poczuciem bezpieczeństwa. Mogą ukazać Wam się trudne sprawy, ponieważ, tak jak mówię, tutaj podczas pełni jest kwadratura do Waszego znaku. dwudziestego dziewiątego maja Merkury, planeta komunikacji, planeta naszego myślenia, biznesu, wchodzi w retrogradację. Będzie w retrogradacji do dwudziestego drugiego czerwca. Pamiętamy, że podczas retrogradacji Merkurego nie kupujemy szczególnie sprzętów ekolo- elektronicznych, samochodów, komputerów, telefonów. Nie jest to również dobry czas na rozpoczynanie jakiejś działalności, podpisywanie umów. Podczas retrogradacji Merkurego nie wiemy wszystkiego. Są jakieś takie tajemnice. Sprzęt może być na przykład wadliwy, umowa może być spisana, że małym druczkiem będzie coś tam miała napisane i tego nie zauważymy, więc powstrzymajcie się przez ten czas.
Miesiąc kończy się bardzo fajnie, ponieważ Mars, który jest w raku, czyli to, w jaki sposób działamy, w jaki sposób zdobywamy to, czego chcemy, ustawia się w świetnym aspekcie trygonu do Neptuna, planety miłości, planety yy, naszej duchowej strony, naszych artystycznych zdolności, więc tutaj dobry czas na spotkania z przyjaciółmi, na y, kontakty z różnymi grupami ludzi, którzy dają nam wsparcie emocjonalne, poprawiają nasze dobre relacje w partnerstwie. Y, świetny czas również na realizację marzeń, y, takich związanych z emocjami, że coś powoduje, że ja czuję się bardzo dobrze, y, czuję się bezpiecznie. Więc miesiąc zakończa się fantastycznie. Ja, drogie panny, życzę Wam wszystkiego dobrego, żebyście potrafiły wykorzystać te trygony planet w byku do Plutona, które naprawdę dają wspaniały czas na transformację, na przemianę, na wykorzystanie yy, z Waszych zdolności, Waszych potencjałów, Waszych talentów. Idźcie za tym, co czujecie. Yy, to może przynieść Wam naprawdę yy, zmiany Waszych wartości, podejścia do, do pewnych spraw i wykreowania zupełnie innej rzeczywistości. Yy, ze swojej strony dziękuję, życzę wspaniałego miesiąca. Yy, oczywiście zachęcam do prywatnych konsultacji. Jeżeli ktoś z Was chciałby yy, poznać siebie lepiej, yy, zrozumieć yy, swoje talenty, swoje dobre strony, co przychodzi mi z trudem i dlaczego, yy, jakiej energii może u mnie brakuje i jak mogę ją sobie yy, dostarczyć. Yy, naprawdę poznanie astrologiczne może bardzo dużo zmienić. Yy, można yy, na przykład wyznaczyć dobre terminy na rozpoczęcie czegoś lub zakończenie. Także zachęcam. Dziękuję oczywiście serdecznie za wszystkie subskrypcje, za każdy komentarz. Wiecie, że to jest dla mnie bardzo ważne. Ja tak naprawdę y, istnieję dzięki Wam i bardzo się cieszę, że y, piszecie do mnie. Y, jestem wdzięczna za każdy komentarz, za każdy like. Y, a na dzisiaj pozdrawiam serdecznie, dziękuję i do zobaczenia.